Pierwszą rzeczą, która mi przychodzi do głowy, jak słyszę pytanie, co tworzy się w Comarchu, w Comarchu moim zdaniem tworzy się przede wszystkim dobrą atmosferę do pracy. I moim zdaniem Comarch zawsze podejmuje rzucone mu wyzwanie. Jeżeli znajdzie się jakiś nowy obszar, w którym możemy działać, to my nie boimy się tych wyzwań. I to samo wpływa na to, że nasza praca musi być kreatywna. Znam historie, w których po prostu ludzie dzięki tym produktom żyją, dzięki tym produktom zostali uratowani w trudnych sytuacjach zagrożenia, bezpośredniego zagrożenia ich życia. Jeżeli chodzi o wartości dodane Comarchu, myślę, że podzieliłbym je na dwie grupy. Pierwszą grupą będą te wartości wewnętrzne, czyli to, co wewnętrznie każdy pracownik ze sobą niesie. To właśnie to indywidualne podejście do pracy, docenianie zdania każdego pracownika i szacunek do tego, co każdy pracownik ma do powiedzenia. Niezależnie od jego pozycji w firmie, niezależnie od jego stażu, wieku, płci. Zawsze, zawsze jeżeli ktoś ma coś ciekawego do powiedzenia, ma jakieś ważne wnioski, ważne pomysły, ciekawe pomysły, to tych pracowników się słucha i tych pracowników się szanuje. Natomiast jeżeli chodzi o to, jakie wartości Comarch wyznaje zewnętrznie, no to myślę, że przede wszystkim sumienność wykonywania swojej pracy, jakość, bo to też wewnętrznie jest bardzo, bardzo ważne w Comarchu, żeby ta praca była wykonana dobrze. Nie tylko wykonana, ale po prostu, żeby ta praca była wykonana dobrze i żeby te nasze produkty, nasze usługi były produktami, które są po prostu wysokiej jakości. Ja w Comarchu czuję się jak w drugim domu. Może zabrzmi to, jakby było to przesłodzone, ale naprawdę czuję, że moje ambicje mogą zostać w tej firmie spełnione, że to, jakie ja mam zdanie i to, co mam do powiedzenia, jest zawsze wysłuchane, że to moje zdanie się tutaj po prostu szanuje i że jeżeli tylko ktoś ma ambicje, pomysł, to znajdzie swoje miejsce przy tym naszym comarchowym rodzinnym stole i będzie tym pasującym do tej wielkiej układanki puzzlem.